Patryk, jesteśmy na lotnisku, masz na sobie taką dziwną uprząż, powiedz mi, co tu się będzie działo?
Witam, witam. Co tu się będzie działo? No będziemy dzisiaj skakać z 4000 km. No i zobaczymy, co z tego będzie, nie?
Ze spadochronem, ze sprawnego samolotu.
Ze spadochronem.
A skąd taki szalony pomysł?
Dokładnie.
Ty sam chciałeś, czy cię wrobili jakimś prezentem?
Skąd taki szalony pomysł? Generalnie na 30 urodziny dostałem od chłopaków z pracy voucher.
Dobra, ale podpowiedziałeś im, czy oni sami wpadli na ten pomysł?
Sami wpadli na to.
A to trochę brzmi, jakby się chcieli ciebie pozbyć.
No troszeczkę tak, nie? Zobaczymy, czy im się to uda, nie? Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
No właśnie nie. Słuchaj, wywiniemy im psikusa i zrobimy tak, że będzie fajnie.
<laughs> O, no i super, no i bardzo fajnie.
Co ty na to? Patryk, a boisz się?
W skali 1 do 10, tak kurde 6 można powiedzieć. No trochę więcej niż połowa, no.
Okej, czyli tak umiarkowanie. No dobra, słuchaj. Ja tobie życzę w takim razie samej fajnej zabawy. I co, idziemy skakać.
No idziemy skakać, zobaczymy, co to będzie.
Piątka dla ciebie. I jeszcze pytanie.
I lecimy.
Zrozumiałeś całe szkolenie?
Tak, wszystko jest, brak pytań, mam nadzieję, że wszystko będzie git.
Pytania jakieś? No i super. No to działamy.
Lecimy.
Dzięki.
Dzień dobry, witamy na ziemi.
O kurde, coś niesamowitego, naprawdę.
Jak się podobało?
Przez chwilę było, kurde, troszeczkę kryzysu, ale ogólnie jest okej. Daliśmy radę.
Gratulacje, dobra robota, dziękuję, dzięki Machu.
Dzięki, fajnie, fajnie, fajnie.
Super, możesz wstawać, gratulacje.
Wstawaj, brachu.
O kurde.
Co, fajnie było?
Super, chciałem pozdrowić ogólnie ziomeczków moich z pracy, którzy mi tą wycieczkę, że tak powiem, zafundowali. Nie było lekko, ale kurde, naprawdę dałem radę.
Oni są następni, co?
Oni są następni, mam nadzieję.
Super.
Polecam bardzo jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Dziękuję.